Mężczyźni chcą jak najszybciej zejść z tego tak zwanego rynku, chcą jak najszybciej znaleźć dziewczynę, jak najszybciej zapomnieć o temacie i w ten sposób właśnie no nie tylko emanują desperacją, ale też zaniżają standardy i wiążą się z byle jaką dziewczyną, byle nie być samemu, czyli z dziewczyną toksyczną. Ja sobie właśnie w taki sposób poradziłem z tego typu strachem. Zaakceptowałem potencjalną porażkę. Stwierdziłem, okej, powiedzmy, że z kolejną dziewczyną nie wyjdzie, pół roku będziemy się spotykać, ale się rozstaniemy, bo jednak coś nie będzie nam pasowało w sobie. Wypadałoby założyć okulary. Wówczas trzeba się pogodzić z tym, że, że po prostu nastąpi to rozstanie. I też za pomocą materiałów możesz się świetnie ochronić przed zranieniem, ponieważ jeżeli randkujesz powoli, powoli rozwijasz znajomość, powoli dawkujesz zaufanie dziewczynie, powoli ze wszystkimi gestami, nie wykładasz od razu, nie, nie angażujesz się tak szybko, nie, nie konsumujesz od razu też w tej relacji, że łatwo przyszło, przyszło, łatwo poszło. Można się w ten sposób bardzo poranić. Więc jeżeli przestrzegasz tych wartości, które przekazuję w moich materiałach, to wtedy no po prostu się nie poranisz. Okej, to też jest przykre, że ludzie się rozstają po pięciu, albo po dziesięciu, albo po dwudziestu spotkaniach. Szkoda. Natomiast nie jest to tak bolesne, jak rozstanie już po takim dłuższym związku. Także to jest coś, co mnie powstrzymywało, coś, co mnie przerażało. Bałem się po prostu zranienia i dlatego przez jakiś czas nie chciałem mieć dziewczyny. I to dodatkowo dodaje nam takiej atrakcyjnej aury. To sprawia, że jesteśmy bardziej atrakcyjni. Wiesz, to jest taka, taka oczywista oczywistość, ale to jest bardzo, bardzo ważne i często jest to powtarzane, że atrakcyjni jesteśmy wtedy, kiedy tej dziewczyny, no może nie, że nie chcemy, ale jej nie potrzebujemy. Nie jesteśmy wtedy desperatami, nie jesteśmy wtedy odpychający, nie jesteśmy wtedy tacy potrzebujący. Nie tak jak to powiedzenie, że głodnemu, głodny pies nigdy nie dostaje jeść, czyli po prostu no jako ludzie nie lubimy, jak ktoś tak żebrze o uwagę, jak ktoś jest taki spragniony, potrzebujący uwagi. Tak samo działają kobiety. Więc paradoksalnie, kiedy się nastawiłem, okej, nie chcę się nigdzie spieszyć, nie chcę się poranić, nie chcę się pakować zbyt szybko w nowy związek, na spokojnie, to wtedy wiele kobiet widziało we mnie taką aurę braku desperacji i zastanawiało się, o wow, ale ten koleś jest inny, jemu się nigdzie nie spieszy, on nie ma żadnego ciśnienia, on jest świetny, ja, ja chcę go poznać, skąd on ma w sobie takie szczęście i dystans. A, i świetnie pasowały wtedy, bardzo spójne były takie teksty yy, zaczepne, że mówisz do dziewczyny, och, nie molestuj mnie, ja nie jestem taki szybki, och, zostaw mnie, ja, ja taki nie jestem.
To wywoływało właśnie taki efekt, że dziewczyna świetnie się przy mnie bawiła, myślała sobie, o wow, ale ten gościu jest, jest fajny, wesoły, sympatyczny, świetnie mi się z nim spędza czas, a przy okazji on nie ma ciśnienia na, na jakieś nie wiadomo co. No wiadomo, że można się umówić na spotkanie, można spytać o numer telefonu, to jest takie niezbędne minimum, które my musimy okazywać, żeby się spotykać. I pamiętaj też, żeby się tutaj chroniąc się przed tymi zranieniami, czy tam jakąś prędkością większą w relacji, pamiętaj, żeby nie wybiegać tak w przyszłość, że to nie musi być twoja żona, to nie musi być twoja narzeczona, to nie musi być twoja dziewczyna. Możecie się spotkać do dziesięciu razy, nawet jeden, dwa, trzy randki i nie musi z tego nic wyjść, nie musi być z tego żadna relacja, to nie jest obowiązujące. Dziewczyny znikają po ośmiu spotkaniach bez słowa, więc też się możesz spotkać kilka razy, porozmawiać, zobaczyć, jak się wam rozmawia i nie musisz podejmować potem żadnych decyzji. A często mężczyźni myślą, o jejku, słuchaj, nie wiem, czy się z nią umawiać, bo ja się z nią nie widzę. A skąd ty, jak ty się masz z nią widzieć w przyszłości, jak nie byłeś z nią nawet na jednej randce? Także daj sobie czas, chodź sobie na te randki z różnymi kobietami, żebyś miał porównanie, żebyś potrafił ocenić, jaka dziewczyna ci odpowiada. No przede wszystkim, żeby uniknąć toksycznych kobiet, ponieważ no takie trzeba skreślać bez zastanowienia, potrafić je szybko rozpoznawać, bo im szybciej skreślasz te niewłaściwe kobiety, tym szybciej znajdziesz tę właściwą. A to jest najczęstszy problem, że mężczyźni chcą jak najszybciej zejść z tego tak zwanego rynku, chcą jak najszybciej znaleźć dziewczynę, jak najszybciej zapomnieć o temacie i w ten sposób właśnie no nie tylko emanują desperacją, ale też zaniżają standardy i wiążą się z byle jaką dziewczyną, byle nie być samemu, czyli z dziewczyną toksyczną, która jest niedowartościowana, obrażalska, kontrolująca, męcząca, która próbuje ciągle kontrolować. Wisi na szyi, nie ma swojego życia, przytłacza, obraża się, próbuje wchodzić na głowę. To faktycznie nic przyjemnego taka dziewczyna, więc lepiej wtedy być samemu niż właśnie z taką dziewczyną. To wtedy w pełni się z tym zgadzam. Mam dla Ciebie też inne przyczyny braku powodzenia. Wpisz w wyszukiwarce wieczny brak powodzenia u dziewczyn oraz dwanaście powodów, dlaczego nie mam dziewczyny, albo nigdy nie miałem dziewczyny w wieku trzydziestu czterdziestu lat. Tam rozmawiamy sobie w artykułach o tym, jakie są przyczyny takiej sytuacji. Także poniżej tego nagrania znajdziesz link do mojej strony internetowej. Zapraszam Cię serdecznie na newsletter, na mojego bloga. Polecam serdecznie również zasubskrybowanie kanału. Daj łapkę w górę, jeżeli to wideo Ci się podobało. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu. Trzymaj się. Cześć.